Siema, siemanero, z tej strony Bluza, no takie małe powiadomienie, dzisiaj albo jutro będzie odcinek. Teraz nie wiem, bo mam update w Warzone, właśnie ten, że jest nowy sezon przecież, albo powinien być przynajmniej, i mi się aktualizuje. Do tego muszę jechać na działkę za 2,5 godziny i trochę nie wiem, czy zdążę, dlatego albo będzie jutro, albo dzisiaj odcinek, dlatego kiedy na niego wejdziecie, to dajcie suba od razu. Pod tym powiadomieniem po prostu też dajcie od razu suba, lajka, no. Po prostu dajcie suby. Potrzebne mi suby, właśnie, bo no. No, w ogóle skończyłem, już prawie jestem przy ukończeniu mojego serwera na Discordzie, dlatego chyba go za tam parę dni poinformuję was takim samym wideo jak teraz, że no, jakby serwer na Discordzie. No, tutaj jakby mam laptopa, na którym będę sobie robić ten serwer, a tutaj czekam sobie teraz 40 minut, dlatego dajcie suba, lajka. No, ja tego filmiku nie będę montować, no bo po co ten krótki filmik, no, montować, jeszcze z telefonu go robię. No, na PlayStation montuję, no i siemanero.